Oje, Mario Time! Mario Time?
Zagrajnik T V.
Film Super Mario Bros. Podzielił widownię. Albo raczej uwidocznił, jak rzadko kiedy, jak odmienne potrafią być opinie krytyków i widzów właśnie. Bo gdy średnia ocen tych pierwszych na serwisie Rotten Tomatoes to zaledwie pięćdziesiąt siedem procent, ci drudzy zdają się być zachwyceni. Przyznam jednak, że ja kiepskimi recenzjami nie przejmowałem się w ogóle, bo jako wielki fan Mario i Nintendo w ogóle, czułem, że ja też będę zachwycony. W końcu to właśnie dla fanów powstał ten film i przede wszystkim oni powinni się na nim świetnie bawić, prawda? Cóż, może, ale niestety nie w moim przypadku. Bo nawet wielka miłość do Mario nie była w stanie przyćmić mi faktu, że to po prostu zły film jest. I nie dałbym mu nawet tych pięćdziesięciu siedmiu punktów na sto. Począwszy od fabuły, której właściwie nie ma i tylko na papierze brzmi ona powiedzmy poprawnie. Że oto Mario i Luigi trafiają z Brooklynu do tajemniczego świata, ale po drodze się rozdzielają. Luigi ląduje w krainie Bowsera, a Mario w Grzybowym Królestwie, skąd wyrusza wraz z księżniczką Peach, by uratować brata. Jeżeli dodać do tego równoległy wątek Bowsera, który pragnie zdobyć rękę Peach, no to musi wyjść z tego coś przynajmniej znośnego, prawda? Cóż, może by i tak było, gdyby ta i tak prosta już opowiastka nie została do granic możliwości rozcieńczona przydługawymi scenami akcji. I tak, wiem co powiecie. Czego ja się niby spodziewałem po Mario? Przecież takie właśnie są te gry, to proste platformówki bez fabuły. No, i właśnie dlatego uważam, że to świetny materiał na film. Bo z jednej strony scenarzyści dostali barwny, pełen ikonicznych postaci i miejsc świat, które wszyscy kochają, a z drugiej mogli do niego napisać właściwie dowolną historię. Tymczasem dostaliśmy kolejne sztampowe do bólu origin story, czyli historię o tym, jak Mario stał się Mario. I jeszcze ten wyłożony łopatą morał całego filmu, że kochaj brata. Czyli co, że w drugiej części dowiemy się może, że trzeba też kochać mamę? Żeby nie było, nie mam problemu z tym, że przekaz filmu dotyczy tak oczywistych kwestii. Ba, jestem wręcz zdania, że do tych najważniejszych kwestii, jak miłość czy siła przyjaźni, trzeba wracać po wielokroć, bo w końcu to sens życia i że można na tej kanwie napisać nieskończenie wiele fascynujących historii. Ale no właśnie, to muszą być jakieś historie, w których jest jakiś wstęp, rozwinięcie, kulminacja, cokolwiek. A w Mario po prostu Mario i Luigi na początku mówią, że w dwójkę zawsze dadzą radę. No i potem na końcu też to mówią i dają radę. Nie są wystawieni na żadną próbę, nie muszą dokonać żadnego wyboru, ich relacja nie zmienia się ani o jotę. Nudy. I błagam, nie mówcie mi tylko, że to film dla dzieci. Serio, nie róbmy z dzieci głupków. One naprawdę są w stanie pojąć historie, w których jest jakaś emocjonalna droga, a postacie mierzą się z prawdziwymi problemami. Nie wiem, słyszeliście kiedyś o takich filmach jak Król Lew? Albo Mulan? Albo W Krainie Bogów? Do licha, nawet prześmiewczy Shrek robił to dobrze. Jest w tych filmach strata, poszukiwanie siebie, samotność i właśnie dlatego wywołują one emocje. Także u dzieci, bo one naprawdę nie są takie głupie. Byłem kiedyś dzieckiem i jeszcze pamiętam, jak to jest. Jak mogłaby wyglądać taka dowolna historia, widać już w samym filmie. Bo jednym z najfajniejszych jego elementów jest relacja prostodusznego i szlachetnego Maria oraz będącego lokalną gwiazdą Donkey Konga. Panowie od początku nie pałają do siebie sympatią i nawet gdy zmuszeni są ze sobą współpracować, cały czas sobie docinają. Więc to byłby świetny film. O tym, jak ta dwójka zostaje wysłana na wspólną misję i jak w bólach rodzi się między nimi przyjaźń.
Bo tutaj mamy tego ledwie przedsmaka sceny z udziałem tej dwójki, choć fantastyczne, są nieliczne i boleśnie krótkie. Innym pomysłem niech będzie rozwinięcie wątku Bowsera, który bez wątpienia jest największą gwiazdą filmu, co jest oczywiście zasługą cudownego Jacka Blacka. Niech nam żyje jak najdłużej, niech żyje nam. Okazuje się otóż, że ten Bowser to całkiem czuły gość jest i gdyby z nim pogadać, to może nawet dałoby się go odwieść od pomysłu rozwalania wszystkiego, co nie idzie po jego myśli. No więc o tym mógłby być film? O próbie zakumplowania się Mario z Bowserem, od choćby znowu podczas jakiejś przypadkowej wspólnej przygody. I jednocześnie mielibyśmy odfajkowany morał o sile przyjaźni czy coś tam. I już same gry z Mario pokazały, że da się to zrobić dobrze. Jak choćby ostatnie Paper Mario, w którym chcąc nie chcąc bohater musi sprzymierzyć się z Bowserem, czego efektem jest oczywiście multum świetnych scen. Ale seria Paper Mario tak w ogóle pokazuje, że historie umiejscowione w świecie Mario wcale nie muszą być tymi najprostszymi i najgłupszymi z możliwych, a wręcz przeciwnie. Innymi słowy, możliwości było multum, no ale filmowcy z Illumination wybrali tę najłatwiejszą do napisania, finansowo najbezpieczniejszą, no i przy okazji najnudniejszą. O tym, jak Mario stał się Mario. Że dzięki temu film stał się bardziej przystępny dla osób, które nie znają marki? No, nie sądzę. Bo i tak nie wyjaśnia on wiele więcej i na przykład, żeby zrozumieć, czemu nagle ma nas bawić trwająca piętnaście minut bitwa na tęczowym go-kartowym torze, trzeba być fanem Mario Kart. W sensie, ta scena oczywiście nie ma żadnego sensu, ale filmowcy wyszli z założenia, że fani Mario będą chcieli ją zobaczyć. No, i chyba dobrze pomyśleli, patrząc na to, jakie film robi wyniki. Bo dokładnie tak, jak można się było spodziewać, film przeładowany jest nawiązaniami do gier, obecnych w nich postaci, miejsc, przedmiotów czy melodii. I coś dla siebie znajdą zarówno młodsi fani Mario, jak i osoby pamiętające czasy S N E S-a, N E S-a czy nawet automatów. Jest tu tego multum i początkowo wyłapywanie wszystkich tych smaczków było fantastycznym doświadczeniem także dla mnie. Gorzej, gdy okazało się, że na tym właściwie opiera się cały film, a poza tym on niewiele więcej do zaoferowania, a od pewnego momentu nie próbuję już nawet uzasadnić kolejnych pozbawionych sensu scen w myśl, że skoro to było w grach, to musi być fajne. No i jest. Ale w grach. Bo serio, czemu niby miałoby mnie bawić oglądanie kilkuminutowej sekwencji, jak Mario skacze po platformach, jeździ go-kartem, czy znowu skacze po platformach? Skoro mogę robić to sam, odpalając na konsoli dowolną grę i bawiąc się przy tym dużo lepiej. W przypadku filmu Mario szybko zacząłem mieć za to wrażenie, że oglądam zlepek przydługawych zwiastunów kolejnych gier Nintendo, zlepionych byle jaką pretekstową fabułą. Co było po prostu nudne. Sam nie wierzę, że to mówię, ale ziewałem na tym filmie z nudów, także dlatego, że we wszystkich tych rozciągniętych do granic możliwości scenach akcji nie było czuć żadnej stawki. Bo przecież nikomu nie mogła stać się żadna krzywda, ani nic nie mogło tak naprawdę się nie udać. Szkoda, tym bardziej, że od samego początku czuć tu potencjał, a najbardziej w tych krótkich momentach, gdy postacie coś mówią. Gdy są między nimi jakiekolwiek interakcje. Kiedy mogą żartować, przekomarzać się, a my mamy okazję czegokolwiek się o nich dowiedzieć. A chcemy się dowiedzieć więcej, bo aktorzy wcielający się w postacie odwalili kawał świetnej roboty. Wbrew obawom niektórych, jako dobroduszny Mario doskonale sprawdził się Chris Pratt. Charlie Day świetnie wypadł jako bojaźliwy Luigi, a Anya Taylor-Joy to jednocześnie urocza i twarda księżniczka Peach. Dla mnie jednak najbardziej w obsadzie błyszczą Seth Rogen jako Donkey Kong, no i oczywiście Jack Black jako Bowser. Niech nam żyje jak najdłużej, niech żyje nam.
Każda scena z ich udziałem to złoto. Ale różnych udanych czy po prostu zabawnych scen jest więcej. Jak na początku, gdy w bezbłędny, autoironiczny sposób film rozprawia się z włoskim akcentem Mario. Błyszczy też defetystyczna gwiazdka. W więzieniu Bowsera Toad kradnie każdą scenę, w której się pojawi, a walka Mario z Donkey Kongiem to chyba jedyna scena akcji, którą w całości ogląda się z przyjemnością. Jest tego więcej, ale jak na półtora godzinny film nadal stanowczo za mało. Ba, mam wręcz wrażenie, że gorzej nawet, że pojawiły się tutaj wszystkie te dobre rzeczy, bo bez nich mógłbym spokojnie ocenić Mario jako crap, ponarzekać w filmie i odpalić C S A. A tak, mam to dojmujące poczucie zmarnowanego potencjału. Potencjału, który drzemie w postaciach, aktorach i całym tym barwnym świecie. Gdyby cały film był jak te nieliczne dobre rzeczy, gdyby scenarzyści mieli na niego pomysł, to być może byłoby to coś więcej niż największa, najdłuższa i najdroższa reklama gier Mario w historii. A tak, to nudy. I mówię to jako wielki fan Mario. Bo od kina oczekuję jednak nieco więcej niż powciskanych bez ładu i składu smaczków i fanserwisu. Aha, no film jest ładny, wiadomo, jak wszystkie współczesne animacje. I muzyka jest okej. Szkoda tylko, że znowu zdecydowano się nawciskać jak najwięcej motywów ze wszystkich gier, więc ostatecznie nic nie ma szansy tu właściwie wybrzmieć. Szkoda, bo przecież muzyka w Mario jest naprawdę cudowna. Przynajmniej utwór o Peach, który zaśpiewał i napisał Jack Black, dostaliśmy w całości. I jest świetny. Jack Black jest świetny. Niech nam żyje Jack Black. Podsumowując, dla mnie nudy i wątpię, żebym kiedykolwiek do tego filmu wrócił. Waham się między oceną trzy a cztery na dziesięć i to nie są żarty. Ale jako fan Mario naprawdę cieszę się, że tak wielu osobom ten film się podoba. Serio, serio. Bo raz, że dzięki temu być może więcej osób się do Mario przekona i dwa, no chyba dzięki temu też powstanie kiedyś druga część. Dla odmiany lepsza. I może wystąpi w niej najlepsza postać, czyli Daisy. A gdybyście chcieli zobaczyć recenzję, w której dla odmiany mniej się narzeka, a więcej chwali, zapraszam was gorąco na kanał Michała Pisarskiego, gdzie już dziś pojawi się znacznie bardziej entuzjastyczny film. Link do kanału Michała macie w karcie i w opisie. No, to dajcie znać, co wy myślicie o filmie Mario, a jeżeli podobała wam się ta recenzja, to weźcie tam zostawcie jakąś łapkę w górę i miły komentarz. Albo napiszcie, ty stary grzybie, i też będzie spoko. No i cóż, trzymajcie się.